Dziękuję wszystkim tym, którzy prowadzili kursokonferencję, ale nasuwa się moje takie krótkie zapytanie. Oczywiście mówię do trenerów, którzy pozostali na sali, natomiast wszyscy ci, co wyszli, to ja jestem zdziwiony. Każdy trener powinien mieć cierpliwość w wykonywaniu swojego zawodu. Czy to będzie prowadził drużynę, czy też jak siedzi dzisiaj tutaj na trybunie. Już wcześniej powiedziałem w holu, że trenerom prowadzącym należy się szacunek. Jeżeli jesteśmy na kursokonferencji, to szacunek powinien być do samego końca. Certyfikat jest tylko finałem, ażeby uzyskać ten stopień. Natomiast my jako trenerzy, którzy będziemy prowadzić weryfikację, też będziemy pamiętać o tym, jak zachowują się trenerzy, którzy przychodzą na kursokonferencję. Nie może być sytuacji takiej, że drużyna wicemistrza Polski, która trenuje dzisiaj, trener, który prowadzi zawody, większość opuszcza salę, bo uważa, że wszystko umie. Są to przykre słowa moje, nie powinienem tego trenerom mówić, ale niestety taka jest prawda. Wszyscy liczą tylko na kawałek papieru. Jest sytuacja taka, że gdybyśmy zorganizowali w połowie tego sympozjum naszego, że już są certyfikaty gotowe, prawdopodobnie zostalibyśmy sami. Przepraszam bardzo, że mówię do kolegów, którzy zostali. Ja dziękuję wszystkim tym, którzy są na samym końcu i do samego końca z nami, bo uważam, że to jest właściwe podejście trenera. Pozostali nie są godni tego, żeby być trenerami piłki nożnej, bo cierpliwość wymaga tego, żeby grać do ostatniej minuty. Czy się gra z trampkarzami do 60. minuty, czy z juniorami do 80., czy z seniorami do godziny do 90. minuty. A to mamy tylko jedną rzecz. Papier jest potrzebny do weryfikacji. Ale ja kolegom serdecznie dziękuję, przede wszystkim wszystkim tym, którzy prowadzili ten kursokonferencję. Natomiast jedna jest sytuacja, z którą z kolegami się chciałem tymi, co zostali, podzielić. My jesteśmy otwarci na wszystkie wasze inspiracje. Dzisiaj mamy drogę elektroniczną i prosimy o to, ażebyście wy w czasie, po naszej kursokonferencji zgłaszali, co byście chcieli od nas oczekiwać w następnej kursokonferencji. Nie jesteśmy zamknięci w sytuacji, żeby nic nie organizować. Natomiast jedną rzecz, którą chcę powiedzieć jasno. Chcemy promować naszych trenerów, którzy są trenerami wychowanymi w Polsce, prowadzą tutaj drużyny i tu chcą się dzielić tymi umiejętnościami, które my posiadamy. Odchodzimy specjalnie od trenerów międzynarodowych, bo mieliśmy już kilkakrotnie tutaj trenerów, z czego nic nie wynikało. Mówili nam tylko o finansach, o swoich możliwościach, jakie mają boiska, jakie mają Natomiast nic nam nie pokazali, jeżeli chodzi, co nowego w piłce nożnej można osiągnąć. Natomiast dzisiaj pokaz kolegów z Cracovii, pokaz progresu, pokaz trenerów bramkarzy. Widać, że my też potrafimy swoją myśl trenerską przeznaczyć na to, żeby pokazywać trenerom. I tego się będziemy trzymać za Państwa aprobatą. Jeżeli to aprobujecie, to proszę bardzo zgłaszać takie sytuacje, że jeżeli żądacie od nas, żeby byli trenerzy zagraniczni, też jesteśmy zorganizować taką kursokonferencję, że będą trenerzy zagraniczni. Ale z tego, co ja się orientuję ze swojej historii piłkarskiej, a trener Lenczyk to potwierdzał tutaj, to uważamy, że my jesteśmy w stanie tę myśl trenerską przekazywać innym. I to nam zależy na tym. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Przede wszystkim Radzie Trenerów, że zorganizowała tą kursokonferencję i kolegom, którzy zostali do samego końca. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Do zobaczenia.